Hello, tutaj Szymks i to jest już drugi odcinek z oceniania modów od widzów. Pomiędzy odcinkami zainstalowałem sobie moda o nazwie Jej, aby móc łatwiej zobaczyć, jak się wszystko kraftuje i takie tam. Jeśli nie widziałeś poprzedniego odcinka, to teraz kliknij w prawy górny róg i w dzisiejszym odcinku będę oceniał moda o nazwie Rotm Adventure, więc bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do odcinka. Więc stworzę sobie nowy świat o nazwie tego moda. Nazwę go Rotm Adventure, tak jak mod się nazywa, i wezmę Game Mode na kreatywny i już stworzę nowy świat. Jeszcze raz przypominam, że tak jak w poprzednim odcinku nic nie wiem o tym modzie. No prawie nic, bo tylko sobie zobaczyłem w ogóle co. A trawa jest w ogóle dziwna. To ponieważ to chcę tylko przypomnieć, że nic nie wiem o tym modzie. Pierwszy raz go odpalam, a w sumie drugi raz, ale tylko wtedy go odpaliłem, żeby zobaczyć, czy on działa. I poza tym nic nie wiem o tym modzie. Więc w ogóle dlaczego to jest ta trawa dziwna? To jest normalny blok trawy. Dlaczego ta trawa jest taka dziwna? Nie wiem. Widzę, że ten mod dodaje dużo rzeczy chyba. Czy to jest jakiś nowy biom? Tak, to jest jakiś nowy biom Rotm Adventure Step. A, czyli ten biom to jest jakiś nowy biom z tego moda. Okej, więc już widać, że dodaje nowy biom. Fajna trawa jest na tym biomie w ogóle. Okej, więc co tu jeszcze jest? Tutaj yy, widać, że nie ma zakładki. Czy tutaj jak wezmę na dół, to to będzie... Ta, będą rzeczy nowe z tego moda. Okej, czy tu są nowe rzeczy z tego moda? Yy, Okej, tutaj jest jeszcze jakaś dziwna struktura. Nie wiem, jakiś statek, nie wiem, czy to jest w końcu z moda, czy to jest z Minecrafta. Nie wiem, dobra, ale zobaczmy te rzeczy tutaj. Yy, Okej, więc ten mod dodaje kilka nowych rzeczy. A bardziej dużo nowych rzeczy. Tutaj jest jakiś olej, ale to zaraz zobaczę. E, dobra, tu jest jakiś cave monster spawner. Bison meat, czyli to jest jakieś mięso z bizonów. Ty, to jest ciekawe, bison spawner. O, bizony. Dobra, e, więc zespawnuję sobie tego bizona. Ale on wygląda w ogóle. Ta tekstura jest taka trochę słaba, ja muszę powiedzieć, ale no fajny mob. No, e, ja, jak twórca tego moda ogląda, to, e, to chcę powiedzieć, że ta tekstura jest trochę słaba. E, nie wiem, weź tutaj jakieś, żeby było więcej wariacji w kolorze tej tekstury, ale model ogólnie jest ok chyba. Tylko ta tekstura jakaś nieciekawa. No więc zobaczę, czy dropi jeszcze coś ten bizon. Wezmę sobie diamentowy miecz. I zobaczę, czy on coś dropi. Eee, Okej, czyli nie ma żadnych dźwięków. Okej, dropi bison meat, czyli to mięso z bizona. Można sobie go zjeść, okej. Eee, zobaczę jeszcze, ile on daje mięska. Czy Game Mode Survival i efekt give Szymks Hunger, nie haste, hunger. Na pięć sekund dwieście pięćdziesiąt pięć i true. I teraz, żebym zgłodniał, ile to daje w ogóle. E, dobra, ile to daje mięska? Dobra, zrobię, żeby było sześćdziesiąt cztery. I okej.
No, czyli daje to tak mało, ja myślę. Dobra, jeszcze to przepalę, zobaczę, ile wtedy będzie dawał mięska. Yy, więc wezmę sobie piecyk i przepalę to, jeszcze trochę węgla. Dobra, mamy już piecyk i węgiel, jeszcze sobie przepalę, zobaczę. No dobra, da się przepalić, okej, i zobaczę, ile to daje mięska po przepaleniu. Okej, więc to sobie trochę poczekam. Dobra, czyli jest to jakiś Bison Meat Smelt. W ogóle te nazwy są jakieś dziwne. Bison Meat Smelt, to jest jakieś dziwne trochę. Nie wiem, dlaczego tu nie ma żadnych spacji ani nic. Okej, dobra, jeszcze dwa przepali, dobra, wezmę po prostu sześćdziesiąt cztery i przełączę się na Game Mode Survival, zobaczę, ile to daje, okej. Okay. Czyli teraz zjem to Bison Meat Smelt i zobaczę, ile to daje. Dobra, na razie mam puste te cztery mięska. E, jeszcze, dobra, wezmę sobie dam ten efekt jeszcze raz, żebym zgłodniał bardziej. Jak zwykle na dwieście pięćdziesiąt pięć, pięć sekund i true. Jeszcze trochę pobiegam, żeby z-, zgłodnieć. Okej, dobra, zgłodniałem i teraz zobaczę, ile to daje. Daje cztery. A, czyli cztery, czyli tyle co chyba e, stek normalny. No dobra, więc e, dobra, już zobaczyłem to e, Bison Meat i tego bizona. E, dobra, wezmę to rozwalę. Zaraz przejdźmy do następnej rzeczy. Co tu jeszcze jest w tym modzie? Okej, co jeszcze jest tutaj? E, e, tutaj jest jakiś house block. House block, co to robi? Ten blok, co, co on robi? On nic nie robi? No chyba nic nie robi, dobra. House block, nie wiem, dziwny ten blok. E, Azalea leaves, o. Dlaczego, <laughs> dlaczego to są bloki z jeden kropka siedemnaście? Azalea leaves? What? Te bloki z jeden kropka siedemnaście. Dobra, nieważne. To chyba nic nie robi. Guess. Co robi guess? Co to jest guess? A. To. What? Dlaczego to lata? <laughs> Co to jest? Ty, to jest najdziwniejszy mob, jaki ja widziałem na razie. Jakie to jest dziwne. W ogóle nie wiem, jak to zwierzę się nazywa po polsku. Lata sobie normalnie. Ty, zobaczmy, gdzie poleci. Leci sobie nad oceanem. Ale mu te nogi zwisają. Dobra, e, co jak zabiję to? No, jak zwykle nie ma dźwięku, dobra, dopi tylko pióro. Okej, czyli nic ciekawego. Dobra, jeszcze wezmę, spawnuję jedno, zobaczę, czy robi coś innego. I też nie ma z, z dźwięków. Yy, no dobra, dropi tylko pióra. Okej, to szkoda, dobra. Czyli to zwierzę nie ma żadnych unikalnych dropów. Yy, no, więc szkoda, że nie ma żadnych unikalnych dropów. Fajne to zwierzę. Lubię, jak lata. Dobra, ze sobie zespawnuję, żeby se latały. Jak fajnie to wygląda. Okej. Okay. Co tu jeszcze jest? Foka. Okej, foka i to jest jeszcze jakieś soul. Jakieś dusze, co? Dobra, jeszcze zobaczę fokę. To jak wygląda foka?
Co jak dam ją w wodzie? O, pływa już. Zaraz, zaraz, a ta foka nic nie robi, bo chyba nie jest w wodzie. Dobra, co dropi foka? A, nic, okej. Aha, czyli foki nie dropią nic, dobra, zespawnuję ich trochę. E, to, no to niech se pływałem, też chyba nie ma żadnych dropów unikalnych, a, albo w ogóle nawet nic nie dropią, nawet chyba expa. Zobaczcie, co jest z tą duszą, co to jest ta dusza. Czy jak trzymam duszę, to ja dostaję resistance i regenerację, okej. A jak kliknę prawym przyciskiem? Nie, nic się nie dzieje. No jak ją puszczę, to od razu ta regeneracja i resistance znikają. W ogóle, y, co, co jak teraz wezmę się, przełączę na survival, coś to robi innego? Nie. Y, no chyba nic nie robi poza dając to resistance i regenerację. Okej, dobra, y, więc w ogóle dlaczego to słyszę? Jakieś zombiaki tutaj. Gdzie są te zombiaki i te szkielety? No, to, no tutaj są. Jaki hałas robią. A, wezmę stąd polecę, bo tutaj jest hałas. W ogóle lubię ten biom. Fa- fajny to jest kolor trawy. Okej, dobra. Jestem już w bardziej spokojnym miejscu, bez tych zombiaków. Okej, czyli to robi ta dusza. Mm, Co to jeszcze jest? Tu jest ten bizon. Cave Monster. Co robi Cave Monster? Cave Portal Igniter i mech. A to znowu z jeden kropka siedemnaście, tylko że ma dziwną teksturę. To jest po prostu chyba normalny dirt. O, tu jest w ogóle kanion jakiś. Okej, dobra, nieważne. Zobaczę, co to jest ten Cave Portal Igniter. Więc jak to jest cave, no to może sobie to w cave'ie, czyli w tym kanionie. Mm, Cave Portal Igniter. A, to chyba będzie jakiś portal. Tylko z czego ja mam to zrobić? Nie mam pojęcia. Cave Monster. Co robi Cave Monster? To jest chyba e, jakiś potwór w, w własnym wymiarze, tylko jak się dostać do tego wymiaru, bo nie mam pojęcia w ogóle. Czy to jest jakiś Cave Monster? To jest chyba jakiś boss w tym wymiarze. Dobra, e, zaraz, dlaczego ja chcę diamentowy miecz, ja już mam diamentowy miecz. Dobra, zabiję tego dziwnego bossa i zobaczę, co dropi. Okej, a, dropi to soul. A, czyli dropi tą duszę. Okej, i ten mech też nic nie robi, ta, dobra. E, No więc dobra, z- e, te rzeczy zobaczę zaraz później do tego wrócę, bo tam jest jakiś wymiar czy coś, jakiś portal. E, Zaraz to zrobię, to jest jakiś dynamit, to jest w ogóle rzecz z mojego poradnika. No to pewnie działa tak jak w moim poradniku, ta. A zaraz.
Okej, czy to wybucha mnie oraz rzeczy koło mnie? Dobra, wezmę na survival i zobaczę, jak to działa. Wybuchnę sobie tego szkieleta. A, czyli jak jestem na survivalu, to to nie wybucha mnie. A jak jestem na kreatywnym, to to mnie wybucha z jakiegoś powodu. Ale fan w ogóle to. Ten dynamit to jest w ogóle dobry pomysł. Fajnie się rzuca. Wow. Dobra, przestanę już się bawić tym dynamitem. E, bo to jest normalnie działa tak jak w moim poradniku. Tak w ogóle teraz się pokazał prawdopodobnie ten link do mojego poradnika w prawym górnym rogu. No fajny ten dynamit, okej, ale dobra, przejdźmy już do następnej rzeczy. To jest jakiś soul trap. To jest chyba też z nowego wymiaru, e, czy coś takiego, bo tutaj tego nigdzie nie widziałem. E, Soul trap. I w ogóle to jest jakieś osiągnięcie It's a trap, ale co to robi? To jest left soul trap. Dobra, wezmę, zmienię czas na dzień, żeby lepiej widzieć. Wezmę sobie diamentowy kilof, zobaczę, co się stanie, jak wykopię to. Okej, czyli tutaj dropią z tego te soul, okej, czy te dusze. Okej, a z tego left soul trap to co dropi? Też dusze. A to nie wiem, dlaczego to jest to left. Co znaczy, że jest left? Że co, lewe jest, czy co? <laughs> Nie wiem, dobra. Yy, winorośl. Winorośl to jest kolejna rzecz z jeden kropka siedemnaście. Dobra, yy, to tego nawet się chyba nie da postawić. Dobra, nie wiem, nieważne, to jest po prostu kopia z jeden kropka siedemnaście. To jest chyba jak w ogóle ten mod to jest jakiś, jak, jakieś zastąpienie jeden kropka siedemnaście czy coś. Yy, to jest jakiś fororak. Co robi fororak? A, robi... E, to robi nic pewnie, ta? Co jak zabije? A, to jest takie te, te, e, to było wcześniej... To było wcześniej gest, to to jest po prostu gest, tylko że chyba wyrośnięta wersja czy coś, nie, nie wiem. Nie wiem, dropi tą samą rzecz co gest. Wygląda podobnie, robi te same rzeczy, no to nie wiem. Okej, ale zobaczę, co tu jeszcze jest. Są jeszcze jakieś fajne rzeczy, jakiś szafir armor. W ogóle jak się da dostać do tej jakiejś jaskini czy coś takiego, nie wiem, bo jest jakiś wymiar jaskinia podobno. Tylko jak się dostać do niego, bo ja nie mam pojęcia. Okej, dobra, to ja z przyszłości wreszcie wykombinowałem, jak się robi ten portal. Więc okazało się, że ten portal robi się z kamienia normalnego. Więc wezmę sobie ten kamień i znajdę znowu ten zapalacz. Okej, więc tutaj mam zapalacz i normalnie się robi ten portal z kamienia. Więc już go zrobię z tego kamienia i pokażę tutaj, jak wygląda ten wymiar. No więc tak wygląda ten wymiar. Zespawnowałem się w złym miejscu. Dobra, wezmę z tego, wylecę. No więc ten wymiar wygląda tak, po prostu jest nether, tylko że jest kamień. Wygląda jak nether, tylko że zamiast lawy jest woda i zamiast netherracku jest Yy, no kamień. I tutaj się spawnują te cave monstery, czyli te tutaj te. Oraz giganty tu się też spawnują. Więc tak wygląda ten wymiar. To teraz przechodzimy do następnej części tego odcinka. Bo już pokazałem, jak ten wymiar wygląda, no to okazało się, że robi się normalnie z kamienia. No więc widzimy się w przeszłości. No to już wszystko chyba było. Jeszcze to jest jeszcze olej. Daje slowness. Okej, no to to spodziewane było, że daje slowness. No jeszcze zobaczę to Sapphire Ore. Wykopię sobie kilofem, zobaczę. No dobra, postawię kilka tego. I wykopię to Sapphire Ore, zobaczę co to dropi. Ta dropi szafir normalnie. Tutaj pewnie z tego szafir można zrobić jak zwykle normalnie armor. Tak wezmę crafting. I wezmę trochę patyków, to pewnie będzie można skraftować narzędzia i takie tam. Wcześniej nie wiem, czy tam jest narzędzia. No, na, narzędzia na razie nie da skra- się skraftować. Eee, blok się da. Da się. A da się na przykład to. Da się. Ok, to skraftuję sobie set, zobaczę, jaki on jest dobry. A może miecz da się? Nie, nie da się. Ok, to nieważne. Dobra, to tutaj jest to. Jeszcze czapka i buty. Ok, mam już cały set. Jeszcze są tu jakieś szafirowe rzeczy. Jeszcze jeszcze jakiś whited szafir. I szafir ore ore. Co robi szafir ore ore? Czym to się różni? Gdzie co, że jedna różnica, którą widzę, to że to ore ore jest trochę ciemniejsze. To te, też robi to samo. A, że może, że to ore ore robi tylko jedno, a szafir ore dropi ze dwa czy ze trzy. A, może to jest taka różnica. Okej, zobaczę tu jeszcze tutaj ametyst, co robi ten ametyst, to jest pewnie też z jeden siedemnaście. Ore of Amethyst. No i dobra, game mode survival i wykopię to, ta, to dropi to Ore of Amethyst. Na razie chyba nie da się nic z tego zrobić też. Yy, Okej, dobra. Jeszcze tu są te Sapphire Bricks i co jeszcze? Whited Sapphire. Jeszcze ten Whited Sapphire, to yy, da się coś skraftować z tego Whited Sapphire? Nie, nie wygląda na to. Nie, kilof też się nie da. Może zbroję? Nie. No to nie wiem, po co ten Whited Sapphire. Już było wszystko, jeszcze zobaczę, jak to wygląda. No to wygląda ok. Okej, dobra, więc idealnie się robi noc. To jeszcze zobaczę, jak to jest z tą zbroją z szafiru. I już kończymy ten odcinek, e, więc no, jakieś potwory potrzebne są. Dobra, tu jest jakiś zombiak, co powalczę z zombiakiem.
Jak mnie chroni ten armor? A, czy jestem praktycznie niezniszczalny w tym armorze? Bo to jest chyba lepsze niż diament. A, okej. Dobra, to łe. E, jeszcze, jeszcze zobaczę, jak się walczy z tym bossem może. E, mam tu gdzieś jajko tego bossa? Sprawdzę jeszcze, jak się z nim walczy. Cave Monster. O kurde, ty całkiem dobry nawet. Mam, mam jakieś jedzenie. O fuck. Jeny. Kreatywny. Złote jabłko potrzebne. Okej, survival. Uff, prawie zginąłem. Dobra, szybko złote jabłko. Okej. Teraz mogę walczyć. Jeny, ale odrzut. Dobra. Już prawie zginął, no już prawie, prawie. Jej, i wygrałem. Okej. No dobra, no to... To by było na tyle z tego odcinka. Jeszcze zobaczę tutaj, czy są jakieś nowe biomy, może znajdę jakąś strukturę. Bo podobno dodaję jakieś struktury czy coś. O, tu jeszcze jest jakiś Jura, co? Jura? W ogóle lubię te kolory tej trawy, bo naprawdę są fajne. Kolory tej trawy na tych biomach nowych. Bardzo lubię te nowe biomy, dlatego. Oj, tutaj są te winorośle. Winorośl. A, czyli tak można stawiać. Dlaczego ja tego nie wiedziałem? Chyba tylko na dircie można to stać. Ja wcześniej próbowałem na kamieniu. Tak, na kamieniu nie można, a ja wcześniej próbowałem na kamieniu to stać. To są te jeszcze sweet berries, czyli te jagody. Ty, lubię ten biom, ten biom jest super. Oj, tu się jeszcze spawnują te, te gest. Oj, też kolor wody jest fajny. O, tutaj są jakieś... Ty, ja lubię tego moda, tylko niektóre rzeczy są takie niedokończone, mi się wydaje. Na przykład y, ten dynamit albo te, te soul. Okej, ale tak to ten mod jest super. Nie, no naprawdę lubię tego moda. Bardzo lubię te biomy na przykład. Dobra, więc widzimy się w następnym odcinku. Bo już chyba pokazałem większość rzeczy z tego moda. Może jeszcze przerobiłem tam kilka biomów i takie tam, ale to jest nie, nie aż tak ważne. Okej, więc widzimy się w następnym odcinku. Wysyłajcie mi swoje mody, jak chcecie, żebym zobaczył na odcinku. I to by było na tyle z tego odcinka. Elo, cześć. Pa, pa.